No to witam. Kłania się TrzynastyZmiotu. Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Melduję się na polu u zaprzyjaźnionego rolnika. Właściwie w centrum wsi. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Już tu raz kopałem. Wtedy, kiedy przyjechała policja. No i kopałem tutaj trochę później również. Nie nagrywałem, bo miał być krótki wypad. A okazało się, że wyszło dużo monetek. Nie pamiętam, ile tego było, ale około 16 sztuk. W tym jakieś sreberka. Także dzisiaj pokładam wielką nadzieję. Postanowiłem nagrywać, podzielić się z wami tym, bo jest szansa, że może być ciekawy materiał. No więc co? Odpalamy wykrywacz i zobaczymy, co z tego wyniknie. Pozdrawiam wszystkich. No dobra, jest pierwszy sygnał. Łuska od pepeszki. Także wszystko się zgadza. O kurde. Zwróćcie uwagę, że nawet w środku jest proch. Także niezbita spłonka, widać to. Tylko brakuje pocisku. Ciekawe. Dobra, zostaje w dołku. Nie zabieram tego. Jest kolejny sygnał, kolejna łuska. Spłonka już jest zbita tutaj. Także mogę sobie ją zabrać. Idziemy dalej. No i mamy kolejny sygnał. Dość ciekawe znalezisko. Nie mam pojęcia, co to może być. Ale wygląda fajnie. Do przejrzenia w domu. Zobaczymy, co to może być. Fajnie, fajnie. Prawdopodobnie ołów. Ale ciekawe, ciekawe. No dobra, idziemy dalej. No dobra, zaczynamy grę. Jest pierwsza moneta dzisiaj i od razu sreberko. Ładnie biło na 80.
Bardzo ładny pół Silbergroschen. 1840 rok. Mennica Berlin. Bardzo fajny. Bardzo piękna monetka, cieszę się. Dosyć, dosyć głęboko, ale udało się ją jakoś wyłapać. Także super. Pierwsza monetka i od razu sreberko. Idziemy dalej. No i od razu po sreberku złotko. <laughs> Niestety. Polmosik. No dobra. Idziemy dalej. No właśnie, myślałem, że kolejna monetka. A to tył łuski myśliwskiej. Także no szukamy, szukamy. Oby jak najwięcej tych monetek, tak jak ostatnio. No jestem z powrotem. Kurde, myślałem, że sreberko, bo biło podobnie jak ten Silbergroschen. A co my tu mamy? Mamy jednego feniga, ale tego starszego. 1829 chyba. Nie, chyba. Nie jestem w stanie tego rozczytać. Ale bardzo głęboko wyszedł. No dobra, super. Jest moniak drugi. Może z pół godziny tu jestem, także jest ok. Mogłoby być lepiej, ale jest ok. Idziemy dalej. No jestem z kolejnym sygnałem. Myślałem, że jakaś większa moneta. A to chyba guzik. Jaki fajny w ogóle. Pozłacany widzę był. Albo mi się wydaje, przetrę go lekko. Bardzo fajnie bił. Na dużą monetę. Przetarty. No widać jakieś złocenia. Bardzo fajny fancik. Takie rzeczy można kopać. Ogólnie to pole jest bardzo, bardzo fajne. Jest dużo śmieci, ale to dobrze. No okej, do wyczyszczenia w chacie. Idę dalej. No i jest kolejny sygnał. Guziczek. Chyba gaciak. Dobra, idę dalej. No to bingo. Nie wiem, czy to widzicie, ja już widzę. Ale pięknie. Jest sreberko. Także trzecia moneta, drugie sreberko.
Co to jest? 2 New Groschen, 20 fenigów. Piękna sprawa. Tak to można się bawić. No nie zawodzi te pole, nie zawodzi w ogóle. Petarda. Dobra. Kopię dalej. To jest kolejny sygnał. Ale chyba kawałek jakiegoś ołowiu. No, niestety. No dobra. Idziemy dalej. No i pięknie jest kolejny moniaczek. Mały. I co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? To chyba będzie boratynka, ale jeszcze ją lekko tu przeczyszczę i zobaczymy. No, prawdopodobnie boraks. Tak, to będzie boratynka. No dobra, idziemy dalej. No dobra, jest kolejna pepeszka. Spłonka zbita. Także cały czas coś wychodzi. Bardzo fajne pole. Idę dalej. No dobra. Kolejny sygnał. Guzik. Guzików tu jest pełno. Także wcale mnie nie dziwi. Ale ma taki kształt trochę jak... Trzymałem go w ręku, to myślałem, że może jakaś krzyżóweczka. <laughs> Nadzieja matką głupich. Dobra, idę dalej. Piękny sygnał. I jest kawałek ładnie kutego mosiądzu lub brązu. Bardzo fajna rzecz. Widać, że dosyć stare. Tu był chyba jakiś uchwyt. Tak, zgadza się. No ciekawe, ciekawe. Wyczyszczę. Może jakaś mądra głowa podpowie, co to mogło być. A ja idę dalej. No to jest pierwsza plomba dzisiaj. Bardzo fajnie biją te plomby. Plomba solna. Znana już. Dobra, idę dalej. No i przy samej drodze guziczek. Nie wiem, który to już, ale fajnie. Fajnie się kopie takie fanciki. Dobra, idę dalej. Przy drodze zawsze kupa śmieci, ale trafił się piątak. 5 fenigów adolfowych.
Także fajnie. Jest kolejna moneta. Idę dalej. No to jestem z kolejnym sygnałem. Jakaś taka ciekawa. Ej, to będzie zapinka chyba. To będzie chyba zapinka od jakiegoś odznaczenia. Tak mi się wydaje. Do czyszczenia w domu, ale tak to wygląda. To od jakiegoś sporego odznaczenia. Ciekawe. Pokręcę się jeszcze, może znajdę drugą część. Dobra, wpadło coś. Ale to będzie jakieś żeliwo. Ale ciekawy kształt ma. Połówka czegoś. Jakiś emblemat. Nie wiem. No ale dobra, jeszcze się tu kręcę. Zobaczymy. No po ciemku mi się na sreberko tu świeciło. No ale nie będzie to sreberko. Niestety. Jakiś kawałek czegoś od czegoś. Miedziany, niklowany może. Może posrebrzany. Dobra, idę dalej. No dobra, jest kolejny sygnał. Piękny 86. Będzie to fenik. Jeden fenik. Rok 1863. Fajnie, fajnie. Przy samej drodze. Idę dalej tym tropem. No jest kolejny sygnał. Trochę poświęciłem czasu przy tej drodze, żeby poszukać drugiej części od tego zapięcia. Niestety się nie udało. Teraz taki fancik na łące. No dobra, idę dalej w poszukiwaniu monetek. Jest kolejny przedmiot na łące. Prawdopodobnie jakiś ołowiany kawałek czegoś od czegoś. Ale to dobrze świadczy. Jest tu szansa na monetki. Idę dalej. No dobra, jest coś ciekawszego. Może nawet... Nie, to nie będzie srebro. To jest coś pozłacane prawdopodobnie. No jest tu jakiś emblemacik. Jest korona chyba nawet. No ciekawa rzecz, ciekawa. Pokręcę się tu jeszcze chwilę. No tutaj wpadł taki element. Nie mam pojęcia, co to może być. Jakiś nożyk? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, idę dalej. To jest kolejny sygnał. Kolejna plomba. Kenning Salt.
Czyli solna, kolejna solna plomba. No spoko, fajnie, idę dalej. Trochę zmieniłem miejscówkę i wpadło kawałek brązu. Kawałek brązu. Ciekawe. No ale dobra. Jeszcze z 15 minut i spadam do chaty. No jest kolejny moniak. Ha, jest sreberko. Doskonale. Jeden silver groschen. Pięknie. No dzisiaj dzień sreber. Więcej sreber niż miedziaków. <laughs> Super. Dobra. Jeszcze chwila, ale pięknie rzutem na taśmę sreberko wpadło. Jest kolejny sygnał. Nie mam pojęcia, co to może być. Jakiś złom. Dobra, idę dalej. To będzie ostatni już dzisiaj fancik i znowu sreberko. No nie, nie wierzę. Nie wierzę. Ładne stare z dziurką. Ale fajnie. Nie mam niestety pojęcia, ale chyba trojaczek wazy. Chociaż może i nie. Nie no, super. Dzisiejszy dzień to jest dzień konia. Naprawdę. Nie spodziewałem się czegoś takiego. A już mu chciałem mówić, że schodzę z pola. Dobra, doczyszczę w chacie. No ale jest srebro z dziurką. Ciekawy jestem, co to może być. Doczyszczę w domu, zobaczymy. Dobra, ja już się kieruję do auta. No dobra, fajnie pokopane. Czas wracać do chaty, bo zmęczony jestem na maksa. Jeszcze wyszedłem tak naprawdę chory. No ale niestety psycholskie hobby i tak to się właśnie kończy. Zaczęło lekko popadywać, uciekam do chaty. Ciepła herbatka i podsumowanko. No dobra. Witam na podsumowaniu. No i trochę śmieci, takich mniejszych. Tu jest jakieś zapięcie od jakiejś odznaki pewnie. Nie wiem, może ktoś taką już widział i coś będzie w stanie powiedzieć na ten temat. Nie doszukiwałem się już w internecie, ale widać tutaj w środku, że jest gwint. Także prawdopodobnie jest to od odznaki. Dalej. Trzy guziczki, trzy plomby. Każda solna, także tak. Tu trzy takie kółeczka miedziane. Nie mam pojęcia, od czego to. Sporo tam tego wychodzi na tym polu, mam już tego kilka.
Tutaj jest ten guzik. Jakaś tarczka. No widać tu złocenie na tym. Także było to pozłacane. Nie ma żadnych napisów, nic tu nie widziałem. Także nie mam pojęcia, co to może być. Biło fajnie, bardzo fajnie. Tu mamy kawałek brązu. Nie mam pojęcia, od czego to może być. No jest takie nierówne. Miedziany gwóźdź. Też ciekawy. Tutaj taka ozdoba. Nie wiem, z czego to może być. Ale też się wydaje, jakby było gdzieś tu pozłatane. Tu kawałek jakiegoś brązu, mosiądzu. Nie wiem, od czego to mogło być. Jakiś zawias? Nie mam pojęcia. No dobra, no to przechodzimy do najlepszych znajdek. Zacznijmy najpierw od miedziaków. Mam niespodziankę jedną fajną. To tu będzie jeden fenik. 1864. Jeden fenik 1800. Nie mam pojęcia, nie widać. 28? Może być. 5 fenigów od wujka Adasia. To chyba będzie boratynka. Kiepsko widać też na tym. Ale pewnie boratynka. Ok. I teraz tak. Pół grosz. 1/2 silbergrosza. Silbergroschen. 1840 rok. Mennita A, bardzo ładny stan. Bardzo fajna moneta. Kolejna. Jeden silbergroschen. 1825 prawdopodobnie. Też bardzo fajny moniak. Saksońskie dwa nowe grosze. 20 fenigów. 1856. Superancko. No i tu ciekawostka. Jest to jeden grosz koronny Zygmunta Wazy, ale jest to fals z epoki. <laughs> Dlatego tu jest dziurka. Ktoś sprawdzał, czy ona rzeczywiście jest cała ze srebra. No i dobrze, że sprawdził, bo nie jest. Jest tylko posrebrzana. Ale bardzo fajnie znaleźć takiego moniaka. No i dobra, to wszystko. Zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę, suba dajcie, jak jeszcze nie daliście. A ja kończę. Filmik prawdopodobnie będzie duży.
Pozdrawiam.